To tutaj właśnie trafiły macewy z Woli Kleszczowej. Dzień dobry, serdecznie witam wszystkich ponownie w gminie Widawa. E, krótkie wyjaśnienie, dlaczego poprzedni spacer zakończył się tak szybko. Popełniłem po prostu błąd podczas lotu i wpadłem dronem na wysokie drzewo. Stąd brakowało w poprzednim materiale ujęć yy, nagranych dronem. No i jednocześnie oczywiście spacer w związku z tym zdarzeniem uległ skróceniu. Pogoda w ostatnim okresie nas nie rozpieszcza. A nie jest być może zimno, ale jest cały czas pochmurno, przez co krajobrazy są bardzo monotonne, szare i nieciekawe, jeśli chodzi o filmowanie i fotografowanie. Dlatego też spacer nie będzie może mm, bardzo kolorowy, bardzo widowiskowy, ale chciałbym dokończyć spacer, w którym omawiam historię tutejszej ludności wyznania mojżeszowego. A w tej chwili zatrzymałem się na chwilę przy moście na rzece Widawce, aby pokazać wszystkim, jak piękne tereny wypoczynkowe, spacerowe znajdują się tutaj w okolicy i na pewno wiele spacerów będziemy też tutaj odbywać wspólnie razem. Ale to dopiero w momencie, kiedy pogoda będzie ładniejsza. Mieszkańcy okolicznych miast często przyjeżdżają nad brzegi Widawki do gminy Widawa i wypoczywają, wędkując, pływając kajakami, jeżdżąc rowerami lub po prostu spacerują i zażywają kąpieli słonecznych.
Kierujemy się teraz w stronę Widawy, aby dotrzeć na ulicę Kiełczygłowską. Tam znajduje się miejsce, w którym był cmentarz żydowski i gdzie podobno trafiły ponownie macewy, które znaleziono koło młyna w Woli Kleszczowej. Liczba Żydów w Widawie ulegała ciągłym zmianom. Jedni emigrowali do innych miejscowości, a w ich miejsce przybywali nowi. W mieście Widawa prawo nie ograniczało im swobód w tym zakresie. Cmentarz grzebalny, na który w tej chwili jedziemy, tak zwany Kirkut lub potocznie Kirchol, powstał w tysiąc siedemset czterdziestym roku przy ulicy Kiełczygłowskiej, ale w tym czasie Żydzi widawscy nie posiadali jeszcze własnej bożnicy. Zgodę na, na założenie tego cmentarza wydał biskup Kozierowski. Kirkut był podwaliną istnienia gminy żydowskiej zgodnie z zasadą, że tam, gdzie Żydzi założą cmentarz, to już tej miejscowości nigdy więcej nie opuszczą.
To tutaj właśnie trafiły macewy z Woli Kleszczowej. Dzięki temu, że znaleziono te macewy, zrobiono listę osób, które zostały tutaj pochowane. Ostatni znany pochówek był w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Niemcy zlikwidowali i zniszczyli ten obiekt podczas okupacji. Jedziemy teraz na rynek Tadeusza Kościuszki, do centrum Widawy. Tam zaparkujemy samochód i udamy się w poszukiwanie budynku, w którym kiedyś mieściła się synagoga. Synagoga została wybudowana w połowie dziewiętnastego wieku. Ostatni rabin Mordechaj Maroko zginął we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Niemieccy żołnierze kazali rabinowi spalić swoj, zwoje Tory. Gdy duchowny odmówił, Niemcy spalili klęczącego rabina trzymającego w objęciach Torę. Na wiosnę tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Niemcy utworzyli w Widawie getto. Nie miało ono charakteru zamkniętego, znajdowało się w nim około stu rodzin żydowskich. W grudniu czterdziestego pierwszego roku wywieziono siedemset dwadzieścia osiem osób do Bełchatowa. Latem czterdziestego drugiego wszystkich pozostałych Żydów wywieziono do ośrodka zagłady w Chełmnie nad Nerem. Idziemy teraz poszukać budynku dawnej synagogi.
Budynek został radykalnie przebudowany w latach siedemdziesiątych ubiegłego stulecia i dziś nie przypomina już dawnej synagogi. Na tym kończymy dzisiejszy spacer po gminie Widawa. Dziękuję wszystkim, którzy zainspirowali mnie do tego, aby, aby poznać to bardzo ciekawe miejsce. I mam nadzieję, że następny spacer będzie już przy lepszej pogodzie i poznamy wiele innych ciekawych tajemnic historii związanych z Widawą lub gminą Widawa. Na pewno w następnym odcinku będziemy się starali wyjaśnić, co to jest Akademia Widawska i jak, i co łączy Akademię Krakowską z Widawą. Na pewno.